Cała moja przygoda życiowa rozpoczęła się, kiedy miałem osiemnaście lat, kiedy moje powołanie przyszło dość nagle i niespodziewanie, kiedy było to szokiem dla wszystkich moich kolegów i koleżanek w szkole średniej. No były to czasy osiemdziesiątych lat, więc komunizmu nie mogłem o tym mówić nikomu, bo pewno bym nie zdał matury. Wszyscy byli przeciwni mojemu powołaniu. Nawet moi rodzice nie chcieli w to wierzyć, że, że to jest coś rzeczywistego, że myśleli, że to jest słomiany zapał, więc... No, ale poszedłem, postawiłem wszystko na jedną kartę. Pamiętam jeszcze ojciec mi powiedział, nie bierz sobie ciepłych rzeczy na, do seminarium, bo wrócisz jeszcze przed Bożym Narodzeniem, to nie martw się o zimę. No niestety, albo stety tak się nie stało i wróciłem dopiero po wielu latach, już po poświęceniach. E, oczywiście potem bardzo, bardzo się mną opiekowali i modlili się za mnie. Potem seminarium, lata spędzone w Polsce. Potem zacząłem pracę w Anglii w dziewięćdziesiątym trzecim roku. I z jednej parafii do drugiej normalne życie kapłańskie. Właściwie nic się dużego nie działo. Oprócz tego, że człowiek nauczył się języka, poznawał życie, życie w innym kraju. W ten czas jeszcze było ciężko jeździć do Polski. To były te czasy, kiedy nie było Unii Europejskiej w Polsce. Jak to mówi mój przyjaciel z Bostonu, taki ksiądz Tom, business as usual, czyli właściwie wszystko się robiło i, i, i nic szczególnego. Dopiero wielka zmiana nastąpiła trochę później. Zacząłem jeździć do Sanktuarium Matki Bożej w Medjugorje zaraz po wojnie, chyba to w dziewięćdziesiątym szóstym roku po raz pierwszy. Zostałem namówiony przez moją przyjaciółkę, Angielkę, która powiedziała, słuchaj, jedź. Miałem trochę oporów, mówię, po co mi Medjugorje, po co mi jazdy do sanktuarium, ale pojechałem. Tam przeżyłem po raz pierwszy bardzo mistyczną sprawę, kiedy jechałem z bolącymi krzyżami, kiedy właściwie nigdzie nie mogłem iść na żadną górę, niczym uczestniczyć. W pewnym momencie zaproponowano mi, abym pojechał na Górę Objawień i tam po prostu się pomodlił. I tam klęknąłem przed krzyżem z tymi bolącymi plecami. Powiedziałem mojej przyjaciółce, poczekaj chwilę, ja się tylko pomodlę i pojedziemy z powrotem do hotelu. Kiedy z powrotem byłem w tym świecie żyjących, bo nie wiem, co się ze mną wydarzyło, mówię, bardzo przepraszam, trochę się przeciągnęło. Ona mi powiedziała, trochę się przeciągnęło, cztery godziny klęczałeś. Ja mówię, to, to jest niemożliwe z moimi plecami. Mówi, mówi, no jest, bo czekałam na ciebie cztery godziny. No i w tym momencie to było takie pierwsze przeżycie, jakieś niesamowicie wewnętrzne spotkanie z Bogiem, chociaż nie pamiętam nic, nie słyszałem, nic nie widziałem, ale wiem, że, że dokonało się coś, coś wielkiego w moim, w moim sercu, jakby zaproszenie do, do czegoś bardzo niesamowitego, jakiejś nowej przestrzeni, której jeszcze właściwie nie znałem i przestrzeni, której nigdy nie odkryłem.
Potem zaczęło, zaczęło się toczy, życie zaczęło toczyć się bardzo szybko. Zacząłem coraz to bardziej uczestniczyć w pielgrzymkach do Medjugorje. Zacząłem spotykać ludzi i wszystko wiem, że dzisiaj patrząc do tyłu, no, Bóg to wszystko zaczął aranżować, to wszystko, te wszystkie spotkania ludzi, którzy, których, których mi przysyłał, których, których mogłem się modlić. Zacząłem widzieć, że nagle modlitwa zaczyna działać. Zacząłem odkrywać coś, co w życiu kapłańskim nie odkryłem, tej jedności, tej, tej miłości Boga, Jego obecności w moim życiu. Bo do tej pory to widziałem, że Mu tylko przeszkadzałem. I, i, i tylko byłem ja i moje własne interesy, moje własne sprawy, byle tylko iść, mieć lepszą parafię. A potem zaczęło mnie to coraz mniej to bawić i, i, i Pan Bóg zaczął otwierać moje oczy coraz to bardziej na rzeczywistość, na przestrzeń duchową i tej jedności z Nim. Wielka przemiana rozpoczęła się w roku dwa tysiące czwartym, kiedy to, będąc w Medjugorje, kiedy byłem na parafii na wyspie Jersey, wówczas nastąpiło coś, co po prostu przeżyłem niesamowicie. Jest to totalne uzdrowienie chłopca, który był siedem lat chory, który nawet nie mógł jechać do Medjugorje, bo był tak chory. Po prostu za wstawiennictwem modlitwy, mojej modlitwy, został uzdrowiony i oczywiście prosiłem Matki Bożej o pomoc. I stało się to nagle, nie? I od tego momentu powiedziałem, coś muszę w swoim życiu totalnie zmienić. Biskup mianował mnie egzorcystą. Wkroczyłem w kolejną przestrzeń swojego życia, tej, o której nikt nie mówi, która jest tabu, która jest nieznana, wyśmiewana. Zacząłem odkrywać, na czym polega walka duchowa, o co właściwie w tym całym życiu naszym chodzi, moim życiu kapłańskim, co ja właściwie mam zrobić w swoim życiu. Oczywiście posługa egzorcysty to jest jedna, potem posługa modlitwy uwalniania i z czym się łączy również modlitwa uzdrawiania. To jest wszystko właściwie w jednym. I w tym momencie otwiera, zaczęły otwierać się przede mną niesamowite drzwi. Byłem trochę w strachu, nie wiedziałem, jak do tego podejść. Nigdy mi o tym nie uczono, nikt mi o tym nie mówił. No, słyszy się o, o tych kapłanach, czy o innych, czy o ludziach świeckich, którzy posługują, którzy zajmują się, ale właściwie nigdy nie było to moim zainteresowaniem. W dwa tysiące siódmym roku przeżyłem kolejny wstrząs, kiedy byłem w T Z z młodzieżą i przeżyłem chrzest w Duchu Świętym, bez żadnego udziału, bez nikogo, w małym kościółku, gdzie jest pochowany brat Roger przy nim. Kiedy poszedłem czytać Pismo Święte sam od siebie, daleko od zgiełku młodzieży, bo już trochę miałem dość tego zgiełku, tam było chyba pięć tysięcy młodych ludzi.
W T Z, kiedy siedziałem w, w kościele, już było to po lunchu, i nagle opanował mnie, podejrzewam, no myślę, Duch Święty. To po prostu było tak niesamowite przeżycie. Jedno tylko wiem, byłem tam, a właściwie duchem nie byłem w tym kościele. Moje ciało było tam obecne i pamiętam tylko jedno, że mówię: Panie Boże, nie wiem, co się ze mną dzieje, ale <laughs> potrzebuję iść do toalety, więc cokolwiek jest, niech się to skończy. Dopiero skończyło się to od godziny chyba pierwszej po południu do godziny piątej po południu. Przeżyłem niesamowite e, doświadczenie Boga, Jego pokoju, miłości. Wiedziałem, co się dzieje koło mnie, a pod-, nie mogłem ani się ruszyć, ani powiedzieć słowa, ani wyjść z tego kościoła. O godzinie piątej dopiero biegiem e, poszedłem z powrotem do, do obozu i przeżyłem znowu następne doświadczenie. Doświadczenie jakby lewitacji, które szedłem po, po ścieżce, bo wiedziałem, że idę, a w sumie unosiłem się w powietrzu. Byłem przerażony tym wszystkim, co się, co się wydarzyło. A chociaż wiedziałem, że, że jest to doświadczenie Boga. I to od tego momentu znowu zaczęło się otwierać następne pokoje, następne przestrzenie, które, które wchodziłem coraz, coraz to bardziej. Coraz to bardziej weszłem w drogę modlitwy, której dawniej przecież w moim życiu nie była modlitwa, powiedzmy, służbowa, modlitwa brewiarzowa, modlitwa różańcowa, ale tak naprawdę ani Maryi nie znałem, ani nie znałem tej prawdziwej modlitwy. Czym jest ta prawdziwa modlitwa w imię Jezusa? Czym jest Maryja w życiu kapłana, w naszym życiu jako pośredniczka? No i potem zaczęły się następne, następne drogi, które Pan kierował i do tego kraju, do Stanów Zjednoczonych, poznawania nowych ludzi, którzy już działali w tych przestrzeniach, których nigdy w życiu nie znałem, nie spotkałem, a Bóg mnie kierował. Leciałem tu na ślepo, nie wiedziałem, nie wiedziałem do kogo, do czego i potem przeżywałem niesamowite dziesięć dni z tymi ludźmi, którzy mnie uczyli, którzy mnie szkolili, którzy się ze mną modlili, modlili się nade mną i potem mówili: idź, jesteś gotów teraz robić to samo. No i teraz w ostatnich latach, y, pracując w Anglii, w diecezji Portsmouth, y, Pan Bóg przysyła mi no, za dużo ludzi. No i w tej chwili jest to, jest to niesamowite przeżycie, ale odkryłem tak niesamowitą radość swojego życia kapłańskiego i, i widząc, co Bóg dzieje, no, cuda na moich oczach się dzieją, co Bóg potrafi robić, no, daje mi coraz to więcej tego ognia Ducha Świętego, tej radości, tego pokoju, że, że to, co robię, pochodzi od Pana Boga.
Że to przecież nie ja przyjeżdżam, że to, że to nie o mnie chodzi, nie jakieś, jakieś nazwisko, czy jakiś, czy jakiś celebryta kościelny, których dzisiaj jest dość dużo różnych i, i każdy tam coś swojego prowadzi. Nie chcę być tak widziany. Ja powiedziałem, przyjadę i, i przywiozę jedną wiadomość do tych ludzi. Otwórzcie swoje serce na Chrystusa, zaproście Go do siebie. Ja wiem, że jest to forum charyzmatyczne. Ludzie mogą spodziewać się, że będą uzdrowienia, że będą zaśnięcia w Duchu Świętym, że każdy przyjedzie ze swoim ja, ale tak właściwie to nie przecież nie o to chodzi. Pan Bóg może uzdrowić w każdej chwili. Pan Bóg może dokonać cudów, kiedy będzie chciał. Ale pierwszy i jedyny jest warunek: zaproście mnie do siebie. I od tego bym chciał dzisiaj zacząć. Zaproście mnie do siebie. Ja chcę w was przebywać, chcę wam dać swoją miłość. I w tym momencie, to jest, mi się zdaje, kluczowe, kluczowe moje zadanie dzisiaj, żeby rozpocząć od tego. Zakochajcie się w Chrystusie, przyjmijcie Go do swojego serca, odwzajemcie się, ponieważ Bóg daje nam w dzierżawę swoją miłość. Tak, o tym skarbie, te przepiękne przepowieści, prawda? Daje nam skarb największy. To nie są nasze dobytki, nasze dolary, pieniądze, nawet nasze rodziny. Daje nam skarb swojej miłości. Co ja z tym skarbem y, y, zrobiłem albo robię, prawda? Także od tego bym chciał zacząć, iść potem y, poprzez te różne przestrzenie duchowe, mówiąc też dużo ze swojego doświadczenia, no bo spotykając się ze, z mocami ciemności, oko w oko, twarzą, jak w zapasach, jak w boksie, no to wiem, o czym oni mówią, wiem, czego się boją i wiem, że to wszystko jest realne. To nie jest książka pobożna, to nie jest opowieści jakiegoś tam księdza, który gdzieś coś słyszał. To jest to, co ja przeżyłem w swoim życiu i wiem, że podchodząc nawet do takiej rzeczywistości, gdzie ktoś ma problem duchowy, ja pierwsze mu muszę przynieść Boga. Diabeł się nie boi mnie, bo ja jestem nikim, ja jestem zwykłym człowiekiem. On się boi mojej wiary, on się boi Chrystusa, którego ja przynoszę temu człowiekowi. I w ten czas zaczyna wyć i w ten czas zaczyna, zaczyna panikować. Bo nawet powiedzenie, że o w imię Jezusa wyjdź, no mówię, co ty mi możesz zrobić? On się nie boi imienia Jezusa, ale boi się wiary w tego Jezusa, który ja reprezentuję, który, który jest we mnie. Tego się panicznie boi. A jeżeli podchodzi się bez tego Chrystusa w sercu, no oczywiście on w ten czas sobie kpi i wszystko robi, że, że właściwie nic nie można mu zrobić, prawda? Wiem, że ludzie przyjeżdżają z różnych powodów. Najgorszy powód to jest przyjechać, bo ja muszę coś dostać, albo ja muszę coś otrzymać, albo ja się źle czuję, ja muszę być uzdrowiona, albo muszę dostać więcej darów. To jest wszystko tylko ja, ja i ja. Wówczas, wówczas szatan też działa. Bo w ten czas, kiedy szukamy darów nadzwyczajnych, w ten czas on się jest zaproszony. Bo w ten czas szukamy coś dla siebie. W momencie, kiedy zaczynamy uwielbiać Boga, W ten czas Bóg daje nam dary. Pięknie to ktoś kiedyś powiedział, uwielbiajmy Boga. Bóg nie jest uwielbiany w naszych kościołach. Uwielbiamy siebie. Ile już było grup charyzmatycznych, kongresów, gdzie siebie uwa- u- uwielbiano. Swój śpiew, swoje upadania, swoje e, mówienie językami. U- nie uwielbiano Boga, tylko uwielbiano siebie. I tam bardzo często dochodziło do fałszywych darów, do fałszywych zaśnięć w Duchu Świętym, gdzie szatan mimikował, udawał e, to wszystko. I ja to widziałem na własne oczy. W momencie, kiedy uwielbiamy Boga, a Bóg chce być kochany i uwielbiany, w tym momencie Bóg daje nam prawdziwe dary Ducha Świętego. Daje nam to, nie co chcemy, ale co potrzebujemy. I, i myślę, że przez te dwa i pół dnia naszej modlitwy Duch będzie nas tak kierował Boga, kiedy będziemy Go uwielbiać, On nam da to, czego potrzebujemy w życiu. Może to będzie uzdrowienie, może to nie będzie uzdrowienie, może otworzenie się na Boga, może zobaczenie swojej przeszłości, grzeszności, może zobaczenie, że w życiu coś gdzieś źle poszło i do dzisiaj się cierpi, gdzie spowiedź nie pomaga, bo nie zmienia mojej woli i tak dalej, i tak dalej. Ale chciałem dzisiaj, i myślę, że ci ludzie, co przyjdą, nie znam ich jeszcze, nie widziałem, żeby, że wszyscy razem będziemy uwielbiać Boga, a dokonają się wielkie rzeczy tutaj, w tym kościele.